Przygotowaliśmy w telewizji raport, który nie został jeszcze ujawniony, o skandalicznych nadużyciach standardów dziennikarskich przez wiele osób z poprzedniej ekipy. Mamy go przygotowany. Możemy Państwu pokazać filmy, jeżeli Państwo chcą. Ja mam taką propozycję. Możemy na przykład dla przykładu chociaż pokazać panią Osińską w rozmowie z panią prezydentową Komorowską, gdzie ochoczo deklaruje się, że coś trzeba ocenzurować, bo pani Komorowska sobie życzy, to niech pani ocenzuruje i pani redaktor Osińska ochoczo krzyczy, tak jest, ocenzurujemy pięknie. No, to jest standard telewizji. Jeżeli Państwo chcą, możemy to sobie obejrzeć, ale ja mam propozycję lepszą. To znaczy zapewniam Państwa, że zaraz, zaraz, zaraz o tym panu powiem. Zaraz powiem o Pegazie i będzie się pan wstydził. Bardzo chętnie panu powiem. Więc mam propozycję. Może to na zasadzie wyjątku, żeby nie pokazywać państwu większej liczby filmów, bo proponuję jednak...
Każą powiedzieć, że pani minister kazała powiedzieć, że było bardzo dobrze. Bardzo dobrze.
Co pani Izo, jak pani myśli? A słuchała właśnie, bo tu bym chciała, żeby pani minister ocenzurowała, bo ja mam poczucie jakiegoś, że tutaj trzeba by coś dograć.
Dobrze, już cenzurujemy. Ja słuchałam, więc wydawało mi się, że wszystko dobrze.
No jak się państwu podoba taki standard, gdzie...
Tutaj bardzo ładnie o tym właśnie, że o tej atmosferze.
Już włącz.
Tak?
Proszę Państwa, no więc możemy puścić kilkanaście filmów z czołowymi dziennikarzami. Jesteśmy na to gotowi. Tylko pytanie takie, i to mówię i z rozsądku, i z poczucia jakiegoś budowania czegoś na przyszłość. Wielu tych ludzi doskonale wie, że przegięło. Że przegięło i w kampanii wyborczej prezydenckiej, wiedzą, że przegięli w kampanii parlamentarnej, świetnie wiedzą, że przegięli po wyborach, kiedy był dywanowy nalot na zwycięski obóz polityczny i dlatego tak chętnie podpisywali za porozumieniem stron. Po prostu dlatego. Doskonale wiedzieli, że przegięli. Więc ja mogę teraz Państwu zacytować kawałki z tego raportu, bo padły na przykład dwa nazwiska, czyli pana Kraśki czy pana Kulczyckiego i zaproponować po tym, jak to odczytam, żeby ciszej może nad tą, ciszą nad tą trumną, no może ciszej nad tą sprawą. Panią Osińską widzieliśmy, zapewniam Państwa, że nie będzie standardem telewizji polskiej cenzurowanie na polecenie niczyjej żony, ani żadnego polityka, że to cenzurujemy i usłużne jedzenie sobie z dzióbków, tak, cenzurujemy. To nie będzie standardem telewizji polskiej. Nie będzie standardem telewizji polskiej, dopóki będę jej prezesem, wbijanie kamer w podłogę i nierejestrowanie przesłuchania prezydenta, jeżeli on ma kłopoty i jest pytany o związki z WSI. To był standard telewizji publicznej za rządów PO-PSL. Wszystkie kamery telewizji publicznej, również komercyjnej ochoczo też, wbite w podłogę, wyłączone. Jeden Rachoń, jeden redaktor Rachoń telefonem komórkowym uratował honor polskiego dziennikarstwa, transmitując przesłuchanie prezydenta, które w każdym demokratycznym kraju byłoby po prostu hitem number one i po prostu zdominowałaby debatę publiczną na weekend. W ten sposób doprowadzono przesłuchaniami przed Komisją Senacką do dymisji prezydenta Richarda Nixona w 1974 roku. W Polsce standardem było wyłączenie. Nie ma być kłopotów, ma być miło. Chcecie Państwo taki standard i cenzurę jedzenia z dzióbków? Nie ma na to zgody w telewizji, dopóki będę jej prezesem. W raporcie przygotowanym przez telewizję, bo pytanie było pana Kulczyckiego, pan Kulczycki, redaktor Kulczycki dał się poznać z tej strony, że no, często od niego ludzie wychodzili z programu. Na przykład wyszedł w programie Forum w 2009 roku Bronisław Wildstein, ówczesny publicysta Rzeczpospolitej. Powodem decyzji Wildsteina było zachowanie Stefana Niesiołowskiego, wicemarszałka Sejmu, który w reakcji na krytyczną opinię o Platformie Obywatelską wyrażoną w rozmowie o Instytucie Pamięci Narodowej nazywa publicystę pisowskim dziennikarzem i awanturnikiem. Prowadzący program Jarosław Kulczycki nie reaguje na inwektywy i ewidentne lekceważenie przez posła PO reguł dobrej dyskusji, tym samym odstępuje od przestrzegania zasad etyki dziennikarskiej uznawanych przez TVP. Zamiast tego ucisza protestującego Wildsteina, umożliwiając jego adwersarzowi dokończenie obraźliwej wypowiedzi. Kiedy zbulwersowany redaktor Rzeczpospolitej postanawia opuścić studio, Kulczycki nie podejmuje żadnej próby zatrzymania go i zażegnania konfliktu. Zaistniała sytuacja pokazuje, że pomówienie dziennikarza o działanie na zlecenie partyjne bez podania jakichkolwiek dowodów jest dla gospodarza audycji w państwowych mediach finansowanych z podatków Polaków akceptowalne i dopuszczalne. Kolejna sytuacja, ten przypadek niczego nie nauczył pana redaktora Kulczyckiego. Kolejna sytuacja łamania standardów dziennikarskich miała miejsce podczas ostatniej kampanii prezydenckiej 7 lutego 2015, kiedy Jarosław Kulczycki w programie TVP Info z dnia na dzień zarzuca Łukaszowi Warzesze, publicyście w sieci, że ten pobiera pieniądze ze sztabu kandydata na prezydenta Andrzeja Dudy. W rozmowie zainicjowanej przez Kulczyckiego słowami „no i jak wam panowie widzi się ten wyścig prezydencki?”, Warzecha mówi: zestawienie tej dzisiejszej konwencji Andrzeja Dudy i wystąpienia Bronisława Komorowskiego to jest tak, jakby zestawić, takiego porównania użyłem w jednym ze swoich tekstów, najnowsze Porsche 911 w postaci Andrzeja Dudy ze starym klepanym Polonezem. Wypowiedź ta spotyka się z atakiem prowadzącego program, z którego ust padają słowa. Kulczycki mówi: ale przepraszam, pan bierze pieniądze za udział w kampanii Andrzeja Dudy? Bo to nie są słowa godne dziennikarza, tylko propagandysty. Kiedy Warzecha, koniec cytatu, kiedy Warzecha sprzeciwia się powyższym insynuacjom, mówiąc, że jako publicysta ma prawo prezentować własne stanowisko, redaktor TVP nie cofa swojej wypowiedzi, co w konsekwencji doprowadza do wyjścia ze studia redaktora tygodnika W sieci. Sprawą zajęła się Komisja Etyki, mówiąc, że redaktor Kulczycki naruszył zasady etyki dziennikarskiej obowiązujące w TVP.
Chodzi o szacunek dla osób. Język wypowiedzi w bezpośrednim przekazie informacji nie powinien zawierać określeń wartościujących i stronniczych. Ale co się dzieje ze sprawą? Komisja Etyki nie ma uprawnień do orzekania kar wobec dziennikarzy. Jednak na stronie TVP możemy przeczytać, że wyciągnięcie wniosków organizacyjnych, personalnych czy dyscyplinarnych należy do przełożonych, którym przekazywane są orzeczenia. Nie wyciągnięto żadnych konsekwencji wobec redaktora Kulczyckiego. Brak jakichkolwiek sankcji wobec redaktora Kulczyckiego należy interpretować jako faktyczną tolerancję władz telewizji publicznej dla impertynenckichs zachowań własnych pracowników. Ta konstatacja dotkliwa, zważywszy, iż oskarżenie publicysty o odpłatne działanie na zlecenie polityczne jest jednym z najbardziej uwłaczających sposobów szkalowania dziennikarzy. Jak widać w TVP powyższe wykroczenie stanowiło jedynie pretekst do dydaktycznej pogadanki z prowadzącym program, zaś Komisji Etyki, choć potępia, to równocześnie rozumie emocje i pobudki, nie prowadzi to do żadnych konsekwencji. Mamy raport, który dokumentuje kilkadziesiąt tego rodzaju sytuacji, w tym również bardzo wiele nazwisk wymienionych przez panią posłankę. Tylko ja nie wiem, czy te osoby, o których jest mowa w tym raporcie, sobie życzą dokonywania takiej wiwisekcji. Jeżeli państwo chcą, to proponuję, bo dziś już nie damy rady, zaprosić nas jeszcze raz na komisję sejmową, gdzie przedstawimy państwu. Tylko pytanie, czy naprawdę te osoby sobie... Proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo. Rozumiem, że podejrzewa pani, że tutaj znaleźliśmy sobowtóra pani prezydentowi Komorowskiej i sobowtóra pani redaktor Osińskiej, tak? Podobny przypadek mieliśmy i tutaj nawiązuję do pytania pani... Nawiązuję teraz...
Bardzo, ale dajmy skończyć panu prezesowi.
Podaję teraz drugi przykład osoby wymienionej przez panią.
Proszę panie posłanki o umożliwienie skończenia panu prezesowi.
Odpowiadam teraz na łączne pytanie, które... Dziękuję bardzo. Na łączne pytanie, które sobie w głowie skombinowałem między posłankami Scheuring i Lichocką. Pani Scheuring pytała o pana redaktora Kraśkę, a pani redaktor Lichocka o standardy w czasach rządów PO i Platformy i PSL-u w telewizji polskiej, standardy dotyczące czasu występowania i jak to było.
Taki przypadek jak u redaktora Kulczyckiego był również u redaktora Kraśki, kiedy rzecznik Prawa i Sprawiedliwości Marcin Mastalerek wyszedł ze studia. 3 maja 2015 roku ze studia programu Dziś Wieczorem, prowadzonego na antenie TVP przez Piotra Kraśkę w ramach protestu przeciwko standardom telewizji publicznej, wyszedł Marcin Mastalerek, ówczesny rzecznik PiS. Poseł zarzucił stacji skrajny brak proporcji w rozdysponowaniu czasu antenowego między kandydatami na stanowisko głowy państwa. Uważał, że urzędujący jednocześnie ubiegający się o fotel prezydenta Bronisław Komorowski dużo częściej występował w telewizji publicznej niż jego konkurent Andrzej Duda. Mastalerek określił zaistniałą sytuację mianem farsy i stwierdził, że TVP Info powinno nazywać się Komorowski Info. Piotr Kraśko, podobnie jak jego redakcyjny kolega Jarosław Kulczycki, nie starał się wybrnąć z powstałego impasu, a wręcz przeciwnie, ripostował, że to zachowanie polityka PiSu jest farsą. Jednocześnie nie odniósł się merytorycznie do istoty zarzutu Mastalerka. Trudno bowiem uznać za taki stwierdzenie, że Andrzej Duda był pokazywany w jakimś programie informacyjnym i był gościem i ma być gościem Kraśki następnego dnia 4 maja. Jakie są dane telemetryczne Telewizji Polskiej za jeszcze pod rządami moich poprzedników dotyczące tego okresu? W marcu 2015 roku, czyli kto miał rację, Kraśko czy Mastalerek? W marcu 2015 roku Andrzej Duda był, przypomnę, że jest to kandydat, obecny prezydent, wówczas główny kandydat, czy kandydat na prezydenta głównej partii opozycyjnej. Andrzej Duda był pokazywany setkowo 58 razy w programach informacyjnych i 13 w publicystycznych przez łącznie 22 minuty i 20 sekund. Tymczasem Bronisław Komorowski pokazał się 116 razy w programach informacyjnych i 7 w publicystycznych, a gościł na antenie w sumie przez 3 godziny 15 minut i 57 sekund. Dodatkowo, nie, już panu odpowiadam. Dodatkowo jako urzędujący prezydent, dziękuję za tę podpowiedź, miał okazję pokazać się przez 3 godziny 12 minut i 12 sekund. Oznacza to, że widzowie mogli oglądać Bronisława Komorowskiego przez prawie 6,5 godziny, a Andrzeja Dudę 22 minuty. Podobnie było w kolejnych tygodniach. W dniach 27 marca, 5 kwietnia Andrzeja Dudę można było oglądać przez 1 minutę 38 sekund, zaś Bronisława Komorowskiego przez 38 minut i 18 sekund. 6 kwietnia, 12 kwietnia, 1 godzina 36 minut Komorowski, Duda 7 minut 56 sekund. 13, 19 kwietnia 9 minut Duda, Komorowski 31 jako kandydat, w wyborach zaś jako urzędujący prezydent dodatkowe 21 minut. Proszę Państwa,
Przepraszam bardzo, panią poseł Lichocką poproszę o to, żeby nie przeszkadzała panu prezesowi.
wskazane, już kończę, żeby nie zanudzać tekstem, ale daję Państwu wyobrażenie o powadze i merytoryczności tego dokumentu. Wskazane dysproporcje, tutaj zupełnie jednoznaczne w swojej skwantyfikowanej wymowie, są tak oczywiste dla widzów, którzy regularnie oglądają TVP Info. Trudno uwierzyć, że czołowi dziennikarze stacji nie mają dostępu do powyższych danych. Zachowanie redaktora Kraśki wobec rzecznika PiSu należy zatem ocenić jako nielicujące z etyką dziennikarską. Co ciekawe, i tutaj jest pound down do tej sugestii pana posła Mieszkowskiego. Ograniczanie, co ciekawe, ograniczanie wystąpień Andrzeja Dudy, teraz już głowy państwa polskiego w TVP Info, wydaje się wciąż, to jest raport, który powstawał na przełomie roku, wydawał się wciąż obowiązującą praktyką, czego dowodził materiał opublikowany 17 grudnia 2005 roku. Można w nim przeczytać, że prezydentowi Dudzie poświęcono w rozliczeniowym okresie porównywalnym 3 godziny 47 minut, podczas gdy Ryszard Petru i jego ugrupowanie zajęli około 6 godzin czasu antenowego, czyli dwa razy więcej niż urzędujący prezydent, partia, która w wyborach dostała 7,60%. W
Tego teraz nam odbieracie szansę bycia przed telewizjami.
opinii wielu analityków sceny politycznej to potencjalni następcy zbierający coraz gorsze notowania Platformy Obywatelskiej. Powyższy obraz w zestawieniu ze skrajnie nieobiektywnym prezentowaniem koalicji, o czym więcej przy okazji omówienia dziennikarstwa Karoliny Lewickiej w dalszej części raportu, stwarzają wyjątkowe okazje sprzyjające warunki dla wzrostu Nowoczesnej i tak dalej. Proszę Państwa, więc ja proponuję, jeżeli Państwo chcą poważnej rozmowy o nadużyciach i nierzetelności telewizji publicznej wtedy i dzisiaj, to możemy przyjąć takie wyzwanie. Jesteśmy na to gotowi. Proszę bardzo. Tylko zapytajcie swoich kolegów dziennikarzy, których znacie, no bo widziałem tutaj pana redaktora Marcina Kowalskiego, zdaje się, który rozstał się z telewizją Info, znalazł szybko zatrudnienie jako doradca medialny Nowoczesnej. Dziękuję i cieszę się, że nasi byli pracownicy tak szybko znajdują pracę w życzliwych im partiach politycznych. Więc jeżeli państwo chcą
Przejmujemy fachowców w przeciwieństwie do państwa, których się pozbywacie.
tego rodzaju, to jesteśmy gotowi. Króciutko następne sprawy.
Panie prezesie, przepraszam,
Prezes ma głos.
Następne króciutko sprawy, bo kwestia pani Torbickiej powstała w pytaniu pana przewodniczącego Mieszkowskiego, że doskonale pan wie, że pani Torbicka zrezygnowała z pracy, bo opatrzono film Ida wstępem. Otóż po pierwsze, wstępem opatrywanych było w telewizji polskiej na przestrzeni ostatnich 50 kilku lat większość ambitnych filmów. Pamiętamy wszyscy studia z udziałem pana redaktora Janickiego, studia z udziałem redaktora Sobolewskiego, studio przedfilmowe z udziałem pana Wernera. Sama Grażyna Torbicka prowadzi rodzaj pogadanki przed studiem, w której mogę na to przedłożyć dokument, który znalazłem wczoraj. Odkopałem list pana Jerzego Zalewskiego, który napisał do mnie jako prezesa Telewizji Polskiej, że protestuje przeciwko ocenzurowaniu przez redaktor Grażynę Torbicką ostatniego jej pożegnalnego studia w Telewizji Polskiej, poprzedzającego rozmowę dotyczącą historii Roja.
Bardzo zależało mu, żeby znalazł się jeden wątek w tej rozmowie. Dwukrotnie zwracał na to uwagę, że przez 6 lat ten projekt był blokowany i nie mógł się przebić telewizji polskiej. Pani Grażyna Torbicka nożyczkami tę kwestię, na której szczególnie zależało reżyserowi, wycięła. Więc jeżeli mówimy o cenzurowaniu pogadanek przed filmem, to pierwszym adresatem proponuję, żeby była pani Grażyna Torbicka. Ale sama jej pogadanka jest dowodem na to, że opatruje się filmy komentarzami. Pani Ewa Ewart też opatruje filmy w TVN komentarzem. Nie widziałem, żeby się kiedyś pokłóciła, nie widziałem, żeby się kiedykolwiek pokłóciła z panem redaktorem Stawiskim przed tymi filmami. To są na ogół zgodne rozmowy. Krótko mówiąc, jest standardem opatrywanie ambitnych filmów dokumentalnych czy fabularnych w telewizjach i takim samym standardem była rozmowa czy trójgłos komentarzy przed Idą. Mało tego, powiem, że to był obowiązek.
Przepraszam, a plansza w charakterze filmu.
Panie przewodniczący.
Jak tak można w ogóle?
Obowiązkiem telewizji publicznej było zamieścić komentarz niuansujący perspektywę recepcji tego filmu, dlatego że od 2 lat film był przedmiotem debaty publicznej i wielu Polaków poczuło się dotkniętych faktem pośredniego wikłania ich w odpowiedzialność za Holokaust, jako że w filmie no, z jakimś rodzajem jednak wspomnienia o Holokauście w tle ani razu nie pada słowo Niemiec i nie wiadomo, kto dokonał tych makabrycznych zbrodni, których dokonali Niemcy, a z tego filmu wynika, że dokonali tego jacyś zbydlęceni chłopi z Łomżyńskiego.
To jest wypowiedź artysty, nie polityka.
Krótko mówiąc, było obowiązkiem nadawcy publicznego, dbającego o polski punkt widzenia i o godność polskiego narodu, opatrzyć to niuansującym komentarzem ludzi kompetentnych, w szczególności pana Krzysztofa Kłopotowskiego, który był zwolennikiem artystycznym, artyzmu tego filmu, bo jest to film artystycznie wybitny i genialny, ja nie kwestionuję, natomiast jego wymowa i przesłanie historyczne, co w zakresie prawdy historycznej, jest wprowadzające ludzi w błąd i tej elementarnej korekty na poziomie komentarza, bez ingerencji w integralność tego filmu, to było absolutnym obowiązkiem nadawcy publicznego. Żeby było jasne, pomiędzy...
Panie prezesie, pan w tej chwili...
Ale pan przerywa. Pan przerywa. Ja wiem, że Nowoczesna, przyjdą takie czasy, że Nowoczesna będzie miała 100% w mediach publicznych i na komisjach kultury, ale jeszcze musi pan się uzbroić w cierpliwość.
Ale pana zaprosimy do telewizji wtedy.
Bardzo proszę. W związku z czym chcę jasno powiedzieć, że ten komentatorski wstęp przed Idą był bardzo wyraźnie oddzielony napisem Telewizja Polska Copyright 2016. Krótko mówiąc, integralność nie została w najmniejszym dzieła artystycznego w najmniejszym stopniu zaingerowana Przez... A co to ma do rzeczy, że programu? Chodzi o to, żeby filmów nie zdejmować i nie cenzurować. W związku z czym ten zarzut, szczególnie w ustach pani Grażyny Torbickiej, uchylam i jeżeli Komisja Kultury chce, to prześlę list reżysera Zalewskiego ocenzurowanego w ostatnim pożegnalnym studiu pogadance poprzedzającej film wprowadzany przez panią Grażynę Torbicką. Myślę, że nie to było powodem, bo nikt jej nie ograniczał swobody twórczej. Kolejne kwestie szybciutko. Pan poseł Giżyński, no, dziękuję za ten bomot, żeby werystycznym opisem Arebur. Kupuję tę estetykę, też mam wrażenie, że to też jest taka tęsknota za utraconym rajem Platformy Obywatelskiej i PSL-u, telewizji, te obecne pretensje do telewizji publicznej. Pan poseł Suski, tak, w telewizji jest tajemnicą Poliszynela, że były dyrektywy z kancelarii premiera Tuska, co robić, jak filmować. Widziałem na własne oczy te manipulacje jako europoseł. Widziałem, jak 6 lipca 2011 roku relacjonowano w telewizji występ inicjujący prezydencję Polski w Unii Europejskiej z udziałem Donalda Tuska. Na sali było 80 posłów, na przebitkach widziałem ich 500, po prostu podłożono zdjęcia zupełnie innych obrad, kiedy jest komplet ludzi na sali. Tego rodzaju manipulacji było mnóstwo. Pan poseł Suski się tutaj nie myli. Pan poseł Marzec.
Program, bo to jest bardzo poważna sprawa, wie pan, to nie są żarty. Jeżeli pan mówi o takich precedensach, to
Pamiętam co widziałem. Mogę odkopać na ten program, na tę komisję, na którą się wstępnie umawiamy. Ja pamiętam, co widziałem w telewizji. No. Jeżeli coś widziałem, to znaczy, że można do tego dotrzeć. Z przyjemnością dotrę. Z przyjemnością.
ja panu nie wierzę w ogóle.
Z przyjemnością dotrę.
Bardzo proszę nie zarzucać sobie wzajemnie kłamstwa, proszę państwa.
Pan poseł Liroy Piotr Marzec pytał o panią Kopcińską. No, panie pośle, bym powiedział tak, no, dyrektorzy nie mają mocy stanowiącej, to znaczy wykonują polecenia zarządu. W związku z czym w sprawach kadrowych, kadrowy przy zatrudnianiu dyrektorów innych, na ważnych stanowiskach są raczej wykonawcami niż inicjatorami. I pan dyrektor Makuch może powiedzieć, że w ważnych sprawach jednak decyduje zarząd przy okazji. W związku z czym to, że niektóre osoby zostały, no to tylko potwierdza nasze miłosierdzie i humanitaryzm w stosunku do tego, że nie wszystko, co było w przeszłości, musi być anihilowane. Niektóre osoby zostały, część dyrektorów została, wśród nich pani wicedyrektor, nie dyrektor, wicedyrektor Kopcińska. Proszę Państwa, nie wiem, czy coś z ważnych kwestii. Pegas, proszę bardzo. Proszę Państwa, <clears throat> jako Prezes telewizji publicznej w paru wywiadach powiedziałem jasno. Celem telewizji publicznej jest odbudowa wspólnoty aksjologicznej narodu polskiego. My po prostu jako naród musimy się w tej telewizji wszyscy czuć dobrze i nie obrażać. I musimy unikać takich sytuacji, w których mamy do czynienia z jakimiś oczywistymi prowokacjami, które ubrane są w szaty artyzmu. Tak jak nie będzie w telewizji publicznej genitaliów wiszących na krzyżu, bo obraża to przebranych za sztukę wysokiego rzędu czy kultury wysokiej, dlatego że obraża to uczucie dużej części polskiego społeczeństwa, która się czuje chrześcijanami. Nie będzie w telewizji publicznej promocji genitaliów na krzyżu, bo to nie jest sztuka z punktu widzenia nadawcy publicznego.
Nie pan jest prawodawcą. Konstytucja nam wyraźnie mówi, artykuł 73,
Ale ja mówię panu o pewnym,
Ale kultury proszę trochę.
panie prezydencie.
tłumaczę panu pewien kanon wartości, któremu nadawca publiczny musi być wierny. Tak samo nie będzie w telewizji publicznej wbijania w psie kupy chorągiewek biało-czerwonych i powiadania, że to jest artystyczna instalacja. Nie będzie. Tak samo, już pani tłumaczę, jaki to ma związek. Tak samo nie będzie zgody na to, żeby w telewizji publicznej obrażać uczucia bardzo jeszcze gorące i bardzo nabrzmiałe ofiar rodzin katastrofy smoleńskiej. W programie Pegaz zaproszony został do dyskusji pan dyrektor, znaczy reżyser pan Paweł Wojcieszek, przepraszam, Przemysław Wojcieszek, reżyser sztuki, jak ją nazwijmy, Hymn Narodowy.
Przemysław Wojcieszek.
Sztuka współczesna, mówiąca o współczesnym konflikcie politycznym w Polsce. I jest tam scena, która być może jest jakimś wyobrażeniem autora, być może jest jakimś kluczem do poszukiwania jakichś twórczych inspiracji, która jednak w oczywisty sposób obraża pamięć i uczucia rodzin smoleńskich, w której ktoś, kto jest stworzony w tej sztuce na wyobrażenie Antoniego Macierewicza, słysząc komunikat z głośników ryczących pull up, pull up, czyli to są ostatnie chwile, kiedy przed śmiercią 96 osób stanowiących elitę państwową naszego narodu tuż przed śmiercią, na dźwięk słów pull up, pull up, czyli ostatnie sekundy przed tragiczną śmiercią, dokonuje aktu seksualnej satysfakcji. Oświadczam panu, że tego rodzaju sztuka dla olbrzymiej części polskiego społeczeństwa jest po prostu jednym wielkim spotwarzeniem, jest czymś zbydlęcającym. Dlatego nie zgodziłem się na to, żeby szło to tuż przed szóstą rocznicą katastrofy smoleńskiej. Abstrahując od tego, że były rzeczywiście problemy techniczne, na które powołał się dyrektor Mateczkowicz, on też mówił prawdę, to znaczy rozmowa została przeniesiona 3 godziny i była niechlujna, nie kleiła się, była słaba, artystycznie i dziennikarsko słaba. Tym niemniej w związku z tymi wątpliwościami co do słabości materiału i technicznego, i merytorycznego, jak również tego, że może to obrażać, w oczywisty sposób obraża tego rodzaju zachowanie w tej sztuce uczucia rodzin smoleńskich, poprosiłem, żeby to, jeżeli już zająć się tą sprawą, to zająć się po rocznicy katastrofy smoleńskiej. Chociaż moim zdaniem tego rodzaju rzeczy w telewizji publicznej być nie może. Powtarzam, wolność artystyczna tak, eksperymenty artystyczne proszę bardzo, ale nie za publiczne pieniądze. Psie kupy z flagami narodowymi, genitalia na krzyżu i masturbujący się politycy przy dźwięku symbolizującym umieranie 96 wybitnych Polaków nie w telewizji publicznej. I takie jest moje credo. Mogą mnie Państwo za to krytykować, proszę bardzo, możecie Państwo pobiec z tym do faktów, do wszędzie, gdzie chcecie.
To jest bardzo konserwatywne. A czy myśli pan o obrazie uczuć świeckich na przykład?
W związku z czym jestem za...
One zostały naruszone przez pana decyzję?
Słucham? Można. Krótko mówiąc,
Się nie uspokoję, dlatego że walczę o demokrację w tej chwili w Polsce.
proszę Państwa, krótko mówiąc,
Do Teatru Polskiego we Wrocławiu.
Bardzo państwa proszę, bardzo państwa proszę, musimy za chwilę kończyć w komisji.
proszę Państwa, chcę zakończyć tym, co powiedziałem na początku. Jestem za pełną wolnością, za pluralizmem. Poświęciłem całą swoją młodość walce Solidarności Podziemnej, w radiu podziemnym, w prasie podziemnej, na demonstracjach, żeby w Polsce była demokracja. Wiem, co to jest wyrzucanie z telewizji, ograniczenie ekspresji twórczej. Dopóki będę prezesem, będzie pluralizm, będzie dwugłos i władzy, i opozycji. Natomiast nie dopuszczę do tego, żeby obrażać uczucia i wartości ważnych odłamów polskiego społeczeństwa. Mogę Państwa zapewnić, że pluralizm w telewizji będzie.